Cześć, witajcie. Dzisiaj przygotowuję obiad. To samo co robiłem wcześniej, coś podobnego. Też warzywa razem z grzybami. I mam jeszcze takie burgery wołowe. Słuchajcie, to są takie kotlety mięsa wołowe zmielone. Kupiłem to za 2 funty 28 pensów. Robię to razem z warzywami, to znaczy nie razem na patelni, oddzielnie warzywa, oddzielnie te burgery wołowe, ale nie będę Wam pokazywał, jak robię warzywa, bo na poprzednim filmiku Wam pokazywałem po prostu, tylko przypomnę, że robię to na patelni, na oleju, pod przykryciem, duszę te warzywa, aż będą miękkie i tak te danie warzywne jest gotowe. Dodaję trochę soli i już można spożywać. Pokażę Wam tylko, jak robię burgery, bo burgery troszeczkę inaczej robię niż steki, bo steki wrzucałem na patelnię suchą, rozgrzaną, a burgery już będę robił w oleju. No ale zaraz do tego przejdziemy. Warzywa mam już gotowe, tak jak widać, patelnia rozgrzana, wlałem tego trochę oleju na patelnię i teraz będę wrzucał te kotlety wołowe i smażył z jednej i z drugiej strony po kilka minut. Ale to, słuchajcie, prosta sprawa. Każdy, kto przypilnuje patelni, zrobi te kotlety wołowe dobrze, bo wystarczy trochę z jednej strony, z drugiej strony i one będą po prostu gotowe. Tak wygląda gotowe danie. Już do spożycia. Lampka wina. I ktoś może, słuchajcie, zapytać się, dlaczego piję wino do obiadu. Wpiszcie sobie w Google wino czerwone właściwości i tam będziecie mieli odpowiedź, dlaczego piję czerwone wino do obiadu. Dziękuję, że oglądaliście. Trzymajcie się. Cześć.